Zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewam ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płam śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc i Wigilia zamknie się.
Proszę Państwa, przedstawiam pań, Państwu Olę Kropidłowską, która zaczyna już pięknie śpiewać. Myślę, że w niedługim czasie będziemy z niej dumni. Ola zaśpiewa So This Is Christmas.
And so this is Christmas, for weak and for strong, for rich and the poor ones. The world is so wrong. And so happy Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas and Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, and what have you done? Another year over, and the new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near one, the dear one, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. War is over if you want it. War is over now.
Lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Syna kołysała z wielkim weselem, takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczna paniąteczko. Li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu swemu. Li, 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 laj, wielki Nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz. W jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu. Przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się Dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż krzyk powietrze, że odeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Czarodzieje z Kaszub, które przyjechały do nas z Żukowa. Powitajmy ich serdecznie w Kościerzynie.
Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezusowi maleńkiemu oddajmy cześć. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezusowi maleńkiemu oddajmy cześć. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego.
I Maryję, Matkę Jego, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu w płaczu utulaj. Powiedzcie wyraźnie, co nam czynić trzeba. Bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, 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 in excelsis Deo. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Wesołych świąt, bez pośpiechu i zmęczenia. Niech radością będzie każdy nowy dzień. Wesołych świąt i niech spełnią się marzenia. Tę gwieździstą wigilijną świętą noc.
Wszystkiego najlepszego, błogosławieństwa Bożego, spokoju ducha życzyć. A na nowy rok mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
Zdrowia, radości, miłości, życzliwych ludzi wokół siebie i wszystkiego najlepszego.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu w płaczu utulaj.
Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko gwiazduje. I Józef Święty, i Józef Święty oto pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają,
Króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Powstaje Powstaje Pana Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwu. Dziękuję wszystkim tym, którzy wsparli nas w śpiewie tutaj na scenie. Kochani, to takie przedświąteczne kościerskie proms. Mam nadzieję, że w przyszłym roku przybędzie nas więcej. A póki co od Kościerskiego Domu Kultury, od wszystkich współpracowników także wszystkiego dobrego, ogromnie dużo zdrowia, jak najmniej.